Nine.
Mm.
Okay.
Kurwa, z czym ja biegam do tej snajperki? Ja pierdolę, przecież to nie ma w ogóle racji bytu. <laughs>
On do kogo strzelał?
Do mnie.
Cholera.
Tego większa. Na bazę?
Tak. Ale z daleka.
Laser Designator by się przydał.
Tam stoi jakaś rozjebana fura w ogóle bez kół przednich. Z tamtej strony, co mówiliście.
Nie no, tak wstępnie, ale jak strzelił drugi raz, to zgłupiałem trochę. Bo bardziej od strony bazy mi brzmiało. Teraz już nie jestem pewien, skąd strzelał.
E, wiecie co? Poczekajcie chwilę, ja wezmę sobie ten, kurwa, ten. Na to. Na, noktowizor.
No, weź i się rozejrzyj z góry, no. To jest dobry. Bo i tak go nie stracisz, to któryś złapie i wrzuci do sejfu jak coś.
O ty, o ty kurwa, po nowych serach mam panowie pięćdziesiąt F P S-ów.
Dokładnie.
User joined your channel.
Mhm.
Co zmieniałeś?
Siemano.
Siema.
Cześć, Dawsik.
Cześć.
Mówiłem, że będziesz.
Nowe stery zaaktualizowane.
Strzał!
Co tak coś?
Dobra, yy...
Grupa
Wschód,
Zabił mnie.
Wiem skąd, wiem.
północny wschód, dokładnie.
A, z tyłu, ty, rundę okrążył cię, kurwa.
E...
No co ty, przecież nie ma tu nikogo, kurwa.
Ja pierdolę, koło bazy biegnie. W górkę.
sześćset metrów.
W górkę.
sześćset metrów, to jest daleko. To jest północny wschód.
Ta, daleko. Przecież ja go widzę, kurwa.
No to jest inny, to inny cię zastrzelił.
Jeszcze kto inny.
Rundę za tobą. W stronę
Grey.
Jak ja wiedziałem, gdzie ty
No.
bazy.
zginąłeś.
Party.
Ale wiesz, gdzie ja byłem?
Koło bazy.
Wiesz, gdzie ja byłem?
Widzę cię, widzę cię przecież.
Jak mnie widzisz?
A, gdzie ty jesteś?
Za mną, tam gdzie teraz biegnę?
Jesteś. Wait.
A Zotro, tam gdzie teraz biegnę?
Widziałem cię w momencie, kiedy zginąłem. Potem już mi się nie ruszałeś.
To nie mnie
Na bazie,
Przy bazie ktoś jest?
widziałeś.
na militarnej bazie nie ma nikogo.
Jednym słowem? E, patrz, typek jest na północnym wschodzie dokładnie,
Ja pierdolę, no.
A możesz, a możesz mniej więcej pierdolnąć Marka?
gdzieś przy... Mniej więcej.
Tak mniej więcej, no.
No koło tego słupa gdzieś i w prawo, lewo od tego słupa.
E, ja widzę tutaj jakieś zwłoki.
Tu!
Tutaj.
To są zwłoki czy typek?
Rundę! Odwróć się!
Nie rusza się. Leży coś, kurwa, nie wiem.
O!
Tutaj, tutaj widzę coś.
Tu! Tu był kurwa koleś.
To tu nie było, bo patrzyłem w momencie, kiedy strzały zaczął oddawać.
Ja pierdolę, przecież strzelił za mną, da, ode we mnie tam, tamtąd. Widziałem go jak biegł.
Przy bazie gdzieś?
No kurwa, zaznaczyłem.
No już patrzę. To nie wiem, może ktoś był. Ale zestrzelił cię ten, gdzie, gdzie znaczył kula gdzieś prawdopodobnie. A widzę typa, dobra. Kula, tu jest typek.
Gdzie? Zna- Zaznaczaj.
E, tu gdzieś, w tym, w tym rejonie.
Dobra, poczekaj.
Kurwa, drzewo mi zasłania.
Ja go zastrzelę, ten kurwa. On laguje strasznie.
Hmm. Nie widzę, man. Nie widzę go.
Kurwa, nie umiem z tego na mniejszy dystans strzelać. Gdzie on jest? On jest gdzieś tutaj. Teraz.
Widziałem go przed chwilą, w twoją stronę biegnie, Grey.
Ta, wiem, wiem, ja, go, ja chowam znacznik. To jest szybko strzelny, bo ja mam ile? Trzy pociski mi zostały może. W stronę bazy biegnie.
Dobra, ja wychodzę. Wychodzę z... Wych... Tak?
No, tak. Runda, ty go
Gre...
Ja mi... Ale mi drzewo zasłania, kurwa, nie będę go
powinieneś widzieć.
Grej, we,
Przed tobą gdzieś jest runda.
widział.
weź moją broń.
Dobra, runda go zastrzeli raczej.
Zabiłem.
Dobra.
Zobacz, czy to ten, czy, co cię zabił? Ten wygląda mi bez broni w ogóle, ten typ, kurwa.
Bo on ją na plecy schował, friendly rapier. Patrzę. A Zotro nie, Smoky też gdzieś leży.
Tam, co ja zaznaczyłem na tym marku, to jest, to jest ten, ciało.
Dobra. No ale mówię, tam snajper też jest gdzieś w okolicy.
Widzę. To jest, to jest rower.
Kurwa, ile marków na mapie.
Ty jesteś Dawsik już w tym w grze?
Tak, tak, możecie mi dodać.
Wait, poszedł.
To czy będziesz brał Helkę?
Nikogo więcej nie widzę bardzo.
Co mówisz, Ciki?
Będziesz brał Helkę?
E, no nie wiem, widzę, że się tam szuracie, także nie wiem, czy jest sens brać helkę.
No jest helka, jak, jak coś.
To znaczy, to znaczy ja, ja,
Są helki.
Robimy szaber w chuj.
ja to jestem w czarnej dupie. Daleko.
To co ty tam robisz, pytam?
Właśnie, co tam robisz?
Wylogo, wylogowałem się.
Uuu.
Gdzie on jest? Dobra, pięć kilo w chuj.
Eee, jak to się nazywa? Osiem magazynków zabrałem, z twojego ciała broni już nie było.
Dobra, Grey, chodź do mnie.
Yy, do kogo? Czekaj, bo ja po głosie jeszcze was...
Chodź do bazy, chodź, chodź do bazy. Do bazy chodź.
Kula mówi, dobra.
Tak, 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 tak. Chodź do bazy. Eee, weźmiemy nasz helikopter. I będziemy oblatywać temat.
Czytaj weźmiesz?
Jeszcze wezmę duct tape'a, jeżeli znajdę jakiegoś kurwa tutaj.
Dobra, znalazłem auto.
Ale ty go z helki nie znajdziesz, jak go z Designatora nie znalazłeś, to i z helki też go nie znajdziesz.
Mo Mołotow!
Coś jedzie? No a, Zotro, dobra.
Czekaj, bo gościu był tam, na bank.
Mam jakiegoś duct tape'a, kurwa.
Gdzie to zwłoki przy bazie leżą?
Ktoś strzela.
Strzały, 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 strzały.
Do mnie.
Już idę na górę,
On od tej...
Z bazy teraz.
patrzeć.
On odstrzela od tej do domku gdzieś. Białego. Na północnym wschodzie. On gdzieś stamtąd strzela i na, na zwłoki kampi.
Północny wschód?
Eee, bardziej na wschód niż na północ.
Północny ws...
Dokładnie azymut sześćdziesiąt.
Sorry.
Dobra, ja, ja wbiegłem specjalnie.
Tamtąd, no to nie wiem. Drzewo mi zasłania w chuj, nie widzę stąd. Trzeba to drzewo wyjebać, ściąć je kurwa stąd, to będzie <laughs> zajebiście.
Dobra, e, gdzie ty jesteś? Ty jesteś tu.
Daj ten, daj, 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 daj ten designator.
Chodź, weźmiemy.
Weź go tu na glebę zrzuć. Znajdę frajera.
Ale drzewo ci mnie zasłaniało.
Spoko. Drzewo też jakoś widać. Weź ten, ten. A. Dobra, tam jest kład. A to drzewo, kurwa.
On mówicie, że przy tej kapliczce był?
E, już ci mówię, gdzie on jest. Zaraz ci nawet zaznaczę, jak chcesz.
To byłoby super.
E, to jestem ja, tu jest ten budynek i tu jest ten budynek. Tamten budynek jest za daleko.
Dobra. Z Nighthawka nie wycieka, nie wycieka paliwa, więc mamy helikopter jak coś.
Jest bliżej. Eee.
No duct tape'a szukać, naprawię go trochę.
Jak się skończycie tam bawić, to ci Greju opowiem historyjkę o Mołotowie.
On jest gdzieś tu. Dzisiaj go zestrzeliłem w helikopterze, jak teraz bazę atakował kolegów naszych. siedemset metrów w helce zginął.
Ja, ja ci powiem coś lepszego.
E, kula, weź tego, tego designatora.
Okej, już się wymienimy.
Bo nie chcę z bazy bez niego wybiegać, bo wam zaraz będę musiał oddawać jednego z
Dziś...
To...
dwudziestu.
To weź, to weź sobie dalmierz, dalmierz.
<laughs> Albo dobra, e, daj mi go, jak coś to wam oddam. Czekaj, czekaj, daj mi go. Jak coś to ja wam oddam jednego.
No to czekaj, to czekaj chwilę, to ja sobie wezmę ten, poczekaj.
Dalmierz, daj mi tego, ja zajebę frajera. Dobra. No ja i tak mam ich od chuja, to trzeba kiedyś je wykorzystać.
Lecimy tą helką, czy nie?
Potrzebna jest jeszcze duct tape u nas ostrzelany już jest.
Przecież mam, kurde. Rund, rundus.
No to napraw, chciał napraw na górę.
Wrzuciłem gdzieś do jakiejś skrzynki dwa. Po tej bliżej kuli safe. Nie widzę go tam nigdzie niestety.
Nie ma. Tu jest duct tape, są dwa, są.
Ja mam przy sobie.
A gdzie jest ściana? To się zabrał, znaczy podłoga.
Nie wiem, ja nie zabierałem, ty zdejmowałeś, ja założyłem, ty zdejmowałeś, więc musiała być spaść na schody.
To zniknęło. To co, muszę, muszę zrobić podłogę?
To jest e, koło mojego sejfu, nie, koło mojego sejfu jest podłoga w skrzynce. Strzały.
Jest, okej. Tak, coś strzela.
Dobra, od strony dzikiego pytona, tak jak on jest ze wschodu. A nie, dobrze mówiłem, no od Dawsika bardziej, północny wschód. Ale nie widzę typa. Albo jest bardzo daleko, albo jest bardzo... Ale on blisko było. było.
Dobra, ja, ja, słuchajcie, ja lokuję na górze tutaj ten temat z tym helikopterem na razie, zakładam ścianę i wychodzę stąd, bo ja tu nie mam w ogóle strzału.
A, widzę go. Dobra, znaczę go dokładnie. Tam jest. Na moim znaczniku.
Widzę, widzę.
Na lewo poszedł trochę. siedemset pięćdziesiąt metrów. Ucieka.
Pierdolił za krzaki.
Tak. Dobra, ja idę w, wrzucić do któregoś. Wrzućcie sobie do sejfu lepiej ten znacznik. Który sejf jest otwarty? Zamykane.
Otworzyć. Już wszyscy.
Ten pierwszy taki od lewej przy tym masz dziewięć siedem dziewięć siedem jak coś. sześćset metrów, dobra.
Dobra, a ja wrzucam tu znacznik do jednego z sejfów. Zamknij go jak możesz od razu.
Masz. A już rzuciłeś?
Tak. Znajdę gdzieś.
Wychodzisz, Wolf?
Yy, tak, zaraz wyjdę. Macie jakiś... A, rangefinder jest, dobra.
Tam koło tej fury, która tam stoi, tak? O tym mówisz? Tam ten gość?
Tak, tak, on w lewo pobiegł, tak jak patrzysz teraz. No, Dawsik, możesz opowiadać powoli.
No, no to standardowo ja sobie latałem helką i zbierałem sobie pojazdy. No i tak w sumie koło Foti sobie tam latałem na zachodzie.
No.
I tam zbierałem, ale coś mi tak naszło, żeby sobie polecieć na tym. Tam na Sideras, na ten północny sezon. No bo ciągle ten Bałti dostawałem. No to sobie poleciałem. Sprzedałem jeszcze jeden pojazd, no i sobie już idę do helki. Patrzę, Mohawk leci. No to dobra, nie? A patrzę, ma podczepioną skrzynkę, nie? Z tą z Mercenary Base.
Skrzynkę?
Skrzynkę z Mercenary Base można właśnie podczepić.
Czyli można podczepiać.
Można podczepić.
Okej.
No, no i sobie myślę, siadłem sobie, no to dobra, nie? Zapierdzielę moją. No ale widzę, że koleś przez pięć minut stoi, nic nie robi. No to napisałem mu, że ten, że dobra, sprzedawaj sobie to, ja, ja idę, nie? No i wsiadłem do helki, zacząłem odlatywać, ale patrzę, jakiś Witerbitch za mną popierdala, nie? Co się ty chuju. No to się wróciłem na ten, na safe zone. I akurat podlatywałem wtedy, kiedy on zrzucił tą, tą skrzynkę, podleciałem Black Hawkiem, podczepiłem i spierdoliłem.
<laughs>
A później, kurde, zostawiłem ją schowaną.
No.
Poszedłem na obiad, jak już po czterdziestu minutach e, ten, przyszedłem, to już znikła.
I znikło.
No to o tym mówisz.
Ale on...
O tym mówisz, co ty chciałeś, żeby ci pomóc dzisiaj, tak?
A, bo ona... Dobra.
Tak.
Tak, tak, tak.
No, a my teraz broniliśmy bazy i tu latał, próbowali im wysadzać, helką latali. To ja z militarki tak w sumie na farta strzelałem do helki i zabiłem Mołotowa, jak był
Mhm.
Dawsik, zabiłeś kogoś, czy?
pilotem i poszli się jebać.
No, zabił mnie ktoś, tak. No, na Bambika szukałem rzutu.
A czemu? A, bo dobra, bo ciebie zawsze szuka Mołotow. A to ciebie widzę bardzo lubi Mołotow.
No tak, a co, znowu mam jakiś... Aha, mam chwilę. A, tak, tak, cztery.
Miałeś cztery tysiące.
No, no, racja.
Jadę po ciebie, Dawsik.
O, no spoko.
Pyton po ciebie też?
Jestem na lotnisku właśnie.
A, ale to przyjechać po ciebie, czy nie?
Jeżeli możesz.
No to przy...
Ja pod niego mogę polecieć, kurwa, Little Birda.
No to ja przylecę.
To ty jedź po Dawsika, ja pojadę po Pytona, bo ja też tu mam kłada widzę. Albo chuj, ja polecę po Pytona.
Graj, to widzę, że obaj pobiegliśmy go szukać.
E, tak, zgadza się.
To czekaj, czekaj, ten, ten.
Ale tego typa szukałem, to on teraz na militarce był.
Czekaj, dziki na tym, na sefie.
E, w gile?
Eee, czekaj, ile nie, to był jakiś...
To, to nie było.
C, CRTG, coś takiego, mundur.
Nie, tu typek w gile, co strzelał do nas z Lynxa. W okolicy, między tobą a nami.
Mhm. Aha, okej. Coś w tym kierunku biegł.
Może Azotro go zachęci do kilku strzałów.
Kłada, kłada widzę, kurwa.
To mój.
L K? A, to też nasi, dobra.
To ja, to ja, to ja.
Nie, tu stoi kład w ogóle.
To mój, bo ja tutaj jeepa znalazłem.
Mhm.
Jak to w końcu teraz z tym lotem? Znowu wrócili do tego, tego starego, bo nic mi się nie zrespiło.
Wrócili do starego, bo tamten coś był zbugowany. Ale pojazdy są tańsze, zero dwa kosztują.
No wiem, wiem. Ja wiem, wiem, wiem. Ale jeszcze załapałem się na te le lepsze ceny.
Zdążyłeś. No właśnie, ja też mówię, jeden restart polatałem, mówię zanim zmieniam, bo...
No no, w sumie tak dużo nie zarobiłem, bo z tym mołotowem się bawiłem chwilę. W sumie tylko udało mi się sprzedać celowniki i później ten odłożyłem, no ale cała skrzynka z lutem była, nie? Bo
Ciekawe, czy można ją sprzedać tak w całości.
chyba nie, no bo musiałbyś tak jakby do niej wsiąść, żeby ją sprzedać.
To bez sensu, no.
No bo oni po ten kupili specjalnie boksa, po ten puścili skrzynkę i myśleli, że chyba Black Hawk nie podniesie, a ja z dupy tak podbiegłem, w sensie, a chuj, spróbuję.
Nie ma, on się gdzieś daleko musiał wycofać, żeśmy...
Ta, on musiał spierdzielić.
Rozkminił, że żeśmy go wy, wyczaili i spierdolił, nie? Dobra, wracamy do bazy.
Na bazę cię zawieźć militarną? Tam się szybko ubierzesz pewnie.
Jak tam dziki?
Już wychodzę.
Mm, czekaj, na którą bazę? Nie, nie, chociaż możesz, jak chcesz.
Typ, typ mi się do kogoś kołuje, kurwa.
Rundę to my mieliśmy gdzieś